Moim zdaniem umiejętność opieki nad domem jest bardzo ważna. Sprzątanie czy gotowanie są moimi mocnymi stronami. Nie pochodzę z Inazumy. Przypłynąłem tu łodzią z dalekiego Mondstadtu. W Inazumie przykłada się większą uwagę do etykiety niż w Mondstadzie. Skoro o tym mowa, jeśli chcesz poznać opinię mej pani, musisz ją przekonać. Jest tak uprzejma, że nie zawsze mówi, co myśli. Ci, którzy skupiają się na słabościach innych, mają w zwyczaju ujawniać swoje własne niedoskonałości. Zobacz to! Płomień wsparcia! Hej, co powiesz na wspólny posiłek? Oczywiście ja stawiam.